Hejka, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na tle mojej biblioteczki, ale nie przychodzę do Was z filmikiem dotyczącym książek, jednak z, jak też w tytule tego filmiku widzicie, haulem zakupowym na tą jesień. Zbliża się jesień, zbliża się, można by tak powiedzieć, też moja ulubiona pora roku, mimo że inne pory roku też bardzo lubię, to jednak do jesieni, do tej takiej jesieniarskiej atmosfery mam bardzo wielki sentyment i dlatego też przychodzę z takim tematycznym filmem, ponieważ w ostatnich dniach, tygodniach przygotowywałam się trochę już do tej jesieni. Mamy wrzesień, więc można powiedzieć, że to już jest taka końcówka lata, początek jesieni. Pogoda też już tak powoli jest jesienna, przynajmniej dzisiaj, kiedy ten filmik nagrywam, więc jest to też taki idealny moment, aby zaopatrzyć się w jesienne rzeczy, aby jak już naprawdę przyjdzie ta jesień, już mieć piękny dom, piękne mieszkanie i aby też tą jesień po prostu czuć. I z tego powodu stwierdziłam, że nagram filmik. W ostatnich dniach, tygodniach poczyniłam kilka zakupów, kupiłam kilka nowości dekoracyjnych właśnie do domu, więc stwierdziłam, że taki filmik może być też dla Was inspiracją, jak i też pomocą, jeśli szukacie identycznych rzeczy i żebyście też wiedzieli, w jakich sklepach co możecie znaleźć. Ja mam te dekoracje z kilku sklepów, zaczniemy od Home&You, następnie przejdziemy sobie do Teddi, Sinsaya i do Pepco. Nie szukałam też całkowicie nowych dekoracji, bo już mam wiele dekoracji z ostatnich lat, jednak miałam kilka nowych pomysłów, kilka nowych inspiracji, więc stwierdziłam, że też chcę po prostu kupić nowe rzeczy, aby też trochę ten dom bardziej stworzyć jesiennym. Więc może już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do pierwszego sklepu, którym jest Home&You. Tutaj mam pierwszą paczkę i jest ona trochę duża, ale ja też wiem, co się w niej kryje. Jeśli chodzi o Home&You, to ja robię w tym sklepie zakupy tylko wtedy, kiedy są promocje, no bo jednak ceny w tym sklepie są dość wysokie, więc tylko wtedy, kiedy są promocje, ja tam zaglądam i czasami się na coś skuszę. Tak właśnie było teraz, ponieważ moje pierwsze zakupy zrobiłam, gdy była promocja 10 zł na drugą rzecz, a moje drugie zakupy, bo mam tutaj drugą paczkę zaraz, którą też Wam pokażę, zrobiłam w momencie, kiedy była promocja 90% na drugi przedmiot. Więc prawie że identycznie i były to jednak dość duże promocje, więc ze względu na to skusiłam się na te rzeczy, bo one jednak mimo wszystko są dość drogie. Ale spójrzmy, co kryje ta pierwsza paczka. I w tej paczce mamy pościel. Pierwszą I oczywiście drugą do kompletu. Jest to jedna i ta sama, taka bardzo już jesieniarska, pomarańczowa, więc idealnie kolorystycznie będzie pasować do jesieni. I ona jest właśnie w takie motywy dyń. Ja Wam tutaj też wstawię oczywiście zdjęcie z sklepu, ze strony internetowej Home&You, żebyście też widzieli, jak na żywo ona wygląda, a nie tylko tak zapakowana. Ale szukałam takiej pościeli w tamtym roku i nigdzie nie umiałam jej znaleźć, więc cieszę się, że w tym roku Home&You właśnie taką pościel wypuściło, bo jest to oczywiście nowość. Taką pościel możecie też znaleźć w tym sklepie w kolorze białym, ale ja się zdecydowałam właśnie na ten kolor pomarańczowy. Po pierwsze ze względu na to, że bardziej kojarzy mi się z jesienią, a po drugie z nami śpi Puszek, nasz piesek, więc z tego powodu też ta biała nie byłaby taka praktyczna, no bo często trzeba by ją było jednak prać, pewnie od razu po założeniu na drugi dzień albo za 2 dni już gdzieś tam by była trochę brudna, więc ta pomarańczowa bardziej jest praktyczna, no i też bardziej nawiązuje do tej jesieni, więc już się nie mogę doczekać, aż ją założę i aż poczuję ten jesienny klimat, ale jest naprawdę przepiękna i cieszę się, że ją mam. No i teraz tylko ją wyprać i już będę ją zakładać. I teraz czas na drugą paczkę. Ona jest trochę większa, więc kryje w sobie o wiele, wiele więcej tych produktów, mimo że nie jest ich aż tak dużo, więc pewnie jesteście ciekawi, co tam się kryje, skoro nie jest ich dużo, więc otwieram. I tutaj również skusiłam się jeszcze raz na pościel, taką, no i do kompletu drugą. Jest to znowu taka pościel jesienna. Tym razem skusiłam się na białą i zobaczymy, jak długo ona wytrzymie w czystości, ale stwierdziłam, że jesień jednak trwa te 2-3 miesiące, można by powiedzieć, więc wiadomo, będę musiała zmienić pościel w sypialni i stwierdziłam, że potrzebuję jeszcze jednej na zmianę, no bo mam tylko jedną taką typowo jesienną, a że chcę mieć jednak cały czas przez jesień ten taki jesienny klimat, to stwierdziłam, że skoro jeszcze są te promocje, no to wiadomo, 90% na drugą pościel, wtedy naprawdę opłaca się kupować te pościele w Home&You, to skusiłam się na nią i ją też na początku nie widziałam, jak kupowałam tą pierwszą, bo szczerze, ja ją kupiłam, bo szukałam właśnie takiej i szukałam po prostu sklepu, gdzie mogę kupić taką. Wyskoczyło mi Home&You i bez zastanowienia kupiłam ją i później dopiero zaczęłam oglądać, co tam ciekawego jest, więc poczyniłam drugie zakupy. A więc tutaj skusiłam się właśnie na tą pościel i ona jest w takie listki słodkie i no to naprawdę też pięknie, uroczo wygląda, więc też nie mogę się doczekać, aż ją będę miała na moim łóżku. I kolejna rzecz, to jest rzecz o której po prostu marzyłam, jak zobaczyłam ją na stronie internetowej tego sklepu. I cena trochę mnie przeraziła, można by powiedzieć, bo była jednak bardzo wysoka. Jednak ze względu na tą promocję się skusiłam. No i też stwierdziłam, no nie, no chcę to mieć. Mimo że może nie jest to takie praktyczne, że tylko przez te 2-3 miesiące będę tego używać, to ja to chcę mieć, bo to jest urocze i na pewno przez wiele, wiele lat będę tego używać. A przynajmniej taki mam zamiar. Pierwsza paczuszka. Jak już też pewnie widzicie po zapakowaniu, może to być coś szklanego, prawda? I jest. A są to takie piękne talerze. Czy Wy to widzicie? Tutaj w kształcie dyni, talerz w kształcie dyni. Tutaj mamy trochę wyrzeźbione te listki. No i najważniejszy element tego talerza, jeżyk. On tutaj sobie tak pięknie wystaje. Jak ja zobaczyłam ten talerz na tej stronie internetowej, ja naprawdę nie potrafiłam przejść obok niego i nie zdecydować się na zakup. Naprawdę. To jest takie urocze i takie piękne. No, musiałam to mieć. Cudowne, urocze i no, może nie aż tak praktyczne, no bo wiadomo, tutaj nic nie położymy i może ze względu na to, że jest to tutaj tak trochę wyżłobione, będzie ciężko jeść z tego talerza, ale jako element taki dekoracyjny, jesienny, żeby położyć tylko ciastko, albo też taki bardziej, żeby tutaj coś położyć i osoby mogły brać z niego, no to jest to idealny element. No i ja kupiłam cztery. Cztery takie talerze do kompletu, że dla nas, jak i też dla dwójki innych osób, dla gości, jakby nas odwiedzili. I w ten sposób też zakończyliśmy zakupy w sklepie Home&You. Taki duży karton, a jednak zmieściło się do niego tylko 4 talerze i 2 pościele. No ale jednak te talerze trochę miejsca zajmowały, jak i też pościele. A teraz przejdźmy do Teddi. Tam poczyniłam zakupy, jeśli chodzi o takie bardziej dekoracje jesienne i skusiłam się na dynie. Takie dwie mniejsze i do kompletu takie dwie większe. Urocze są, piękne i ja szukałam tych dyń chyba już od 2 lat, ponieważ oglądałam te dynie jeszcze w takim okresie letnim. To była chyba końcówka lipca, początek sierpnia i bardzo mi się one podobały i wiedziałam, że ja je chcę mieć, ale nigdy nie kupowałam ich jeszcze w tym okresie, bo zawsze mówiłam, mamy dopiero lato, ja nie chcę już szukać jesiennych dekoracji.
We wrześniu, tak na początku września, może pod koniec września pojadę sobie do tego sklepu i je kupię. I przez te 2 lata nie udało mi się ich kupić, bo zawsze już we wrześniu były wykupione. Więc teraz nauczyłam się ze swoich porażek i kupiłam je właśnie w sierpniu, na początku sierpnia, kiedy te dynie weszły do sklepu, kiedy te wszystkie jesienne dekoracje się pojawiły w tych sklepach i stwierdziłam, nie ma co przedłużać, nie ma co znowu czekać i kupić dopiero gdy będzie jesień, kupujemy teraz. I wtedy właśnie kupiłam te 4 dynie, więc w końcu je u siebie mam. Po tych 2 latach marzeń o nich, bo ja je później naprawdę wszędzie szukałam. Szukałam je też na stronach internetowych, szukałam też gdzieś może na OLX, na Allegro, na Vinted, czy może ktoś ich nie sprzedaje. Nic, nigdzie ich nie było. Były trochę podobne, ale to jednak nie były te, więc zawsze mówiłam nie, okej, poczekam do następnego roku na jesień i wtedy sobie kupię. No i teraz kupiłam w sierpniu. A jak już byłam we wrześniu wtedy, no to już nawet ich nie było, tylko były dekoracje świąteczne, więc no, sklepy trochę nas prześcignęły, jeśli chodzi o te pory roku i te różne święta, ale no, tak już jest i co roku jest wszystko szybciej. Niestety, ale w końcu mam moje dynie. I kolejna rzecz, i ją też już kupiłam w sierpniu i to były chyba nawet pierwsze dni, kiedy te dekoracje jesienne weszły do Sinsaya. I jest to taki zapach do pomieszczeń, aby tak po prostu tutaj popsikać i mieć taki ładny zapach. Więc naprawdę jest to też świetny pomysł, nie tylko aby zaświecić świecę i mieć ten zapach, ale też właśnie takie coś. Ja też wcześniej tego nie widziałam, w innych sklepach też nie widziałam takiego pomysłu i takiego przedmiotu, więc stwierdziłam, że fajnie go mieć i no, stworzyć też taki jesienny zapach w pokoju po prostu za pomocą tego. Jest to zapach Autumn Hazelnut, więc nawet nie taki typowo słodki, tylko bardziej taki właśnie orzechowy, jesienny, więc wydaje mi się, że będzie idealny do pomieszczeń, nie przesłodzimy się i raczej dla nikogo nie będzie to taki ciężki zapach, że nie będzie można wytrzymać w tym pomieszczeniu. I już ostatnia rzecz, tym razem też moje wielkie zamiłowanie, kubeczki. Ja jestem osobą, która uwielbia kubki. Ja też je kolekcjonuję, zarówno jeśli chodzi o pory roku, ale też jeśli chodzi o różne miejsca, kraje, w których byłam, bo zawsze jak gdzieś lecimy, gdzieś jedziemy na jakieś tam wakacje albo żeby po prostu sobie odwiedzić dane miejsce, to zawsze staram się wziąć z tego miejsca kubek. I no, Niestety moje półki na kubki już powoli nic nowego nie mieszczą, ale jak zobaczyłam te pomarańczowe dynie, które idealnie pasują do tej pościeli z Home&You, to stwierdziłam, że muszę je mieć. No i tak też mam. Ja osobiście ich nawet nie widziałam na żywo, tylko mój narzeczony był w Pepco i wysłał mi te kubki. No to oczywiście, że chcę, tym bardziej, że on to zaproponował. Więc w ten sposób mamy dwa nowe kubki do picia ciepłej herbatki na jesień albo do gorącej czekolady i w ten sposób też będą pięknie komponowały się z naszą pościelą. Więc kolejne kubki do kolekcji. One się już powoli w szafce na kubki nie mieszczą, ale to nie powód, żeby nie kupować kubków, tylko żeby mieć jeszcze jedną dodatkową półkę na kubki. Logiczne, nie? I to by było na tyle w tym filmiku. Nie było tych rzeczy dużo, ale są to moje jesienne nowości, które zakupiłam właśnie w tym ostatnim miesiącu, pod koniec lipca, albo też właśnie w sierpniu i we wrześniu. I tak one się właśnie prezentują. Ja się bardzo z nich cieszę i też wiem, że one pięknie będą urozmaicać to wnętrze i też tworzyć taki piękny, przytulny, jesienny klimat. Dajcie znać, która z tych rzeczy najbardziej Wam się podobała. I jeśli też zrobiliście jakieś jesienne zakupy, no to dajcie znać w komentarzach i jakie. Może są to kubki, pościele, może jakieś dekoracje. Dajcie znać w komentarzach. Pewnie inne osoby też chętnie by się dowiedziały. Możecie się też w ten sposób zainspirować. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. A my widzimy się już w kolejnym filmiku za tydzień na tym kanale. Pa!